Jedziemy linią siedemset trzydzieści jeden z Warszawy do Legionowa. Prowadzi kierowca pani kobieta. Super, jazda jest spokojna, bezpieczna, pani skupiona, wszystko jest dobrze.
Szczerze mówiąc, nie miałam nawet problemu, jak zaczynałam na kursie. E, trzeba na zakrętach brać większy zamach, to na pewno. E, no, trzeba się liczyć z tym, że za fotelem kierowcy jest jeszcze te siedemnaście metrów, także tutaj no, nie można za bardzo poszaleć. Czuję się naprawdę fantastycznie, mam wspomaganie, mam różne fantastyczne tutaj rzeczy, wygodny fotel amortyzowany, także jest poza tym bardzo fajnie.
Myślę, że są to kobiety odważne, ponieważ autobus to jest ciężki samochód i są sexy. <laughs>